Nie! Mój menago dzwoń, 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 dzwoni.
Mój menago kocha mnie jak syna, twój z ciebie byku tylko doi.
Tu jest przejście. Ole, ślad został. Jestem, chwila odpoczynku była, musiałem odetchnąć po tych niesamowitych przeżyciach w poprzedniej części. Kto jeszcze nie widział poprzedniej części, to oczywiście zapraszam. My kontynuujemy naszą przygodę. Wróciliśmy do domu generalnie i ciekawe, co nas teraz będzie tutaj czekać, kto nas wystraszy. Mamy czaszkę jak coś i poza tym nie mamy nic. Muszę pamiętać o tym, że schowałem łopatkę do schowka. W razie potrzeby, gdyby tu była. No co ty tu robisz? Może ci trzeba zdjęcie myknąć? Mam nadzieję, kochaną nadzieję, że nie trzeba będzie się z obrazami bawić, bo to było niefajne, bardzo. Dobra, świeczka tutaj jest. No i wszystko wskazuje na to, że musimy zejść na dół. I jak ktoś wystrzeli tu, nie wytrzymasz jeden z drugim, trzecim. Oho! Oho! Mój menago dzwoń, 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 dzwoni.
Mój menago kocha mnie jak syna, twój z ciebie byku tylko doi.
No dobra, no to idziemy odebrać. To było tutaj, tutaj, dobra. Aj, ej, ej, no kur...
John?
Co ty robisz? Śmiu.
Time I've tried to call you.
Yy.
Priest Thomas speaking. I was able to finally get the information you asked for, and the truth is...
Dobra, ksiądz Tomasz. Aha.
The truth is, I'm worried about your family.
No ja też się martwię.
Demons try to complete simple rituals to break the bondage of their soul.
No do, dobra, dobra, no.
To carry out this ritual, you must rid yourself of an object with important sentimental value to sacrifice. There were practitioners of witchcraft who became haunted as a result of their thievery and dishonesty.
Mhm. No to skurczybyki.
They used to steal jewelry from ancient dynasties as to avoid performing the sacrifice directly for themselves with their own sentimental objects.
Nieuczciwi.
They bought the sacrifice with the emotions of others.
Nie ma tu nic?
But this perverse being is trying to go beyond even that.
Kurwa, co to tam?
Speaking of an ancient, of which very little is known.
Skrzypnę zaraz.
Seven sacrifices, seven mutilations.
Dobra.
Seven mutilations?
I believe we are facing a, a, a body exchange type of ritual.
Eee.
Madison Hale was trying to complete such a ritual before she was murdered.
Co ty gadasz?
She is forcing your child to finish it for her. She is trying to steal your son's body.
Ohohoho.
A body exchange ritual?
Call me as soon as you get this message.
Is that what she's after?
No i super. I, i co? Gówno. Mam tą czaszkę i co ja mam z tą czaszką zrobić? I był ten posąg na górze. Może...
<laughs> Brrr. Drzwi są zamknięte, super. Cicho! Nie denerwuj mnie. Co, ja mam się tu wrócić? Tam jeszcze te sejfy były. Te drzwi chyba też były zamknięte po lewo. O! Drzwi są zamknięte. Ten fortepian tutaj. Jest tu coś nowego? Ten tu, tu wygląda jak jakaś postać dziwna. No tu te kombinacje jeszcze norweskie. Ej, musimy teraz przejść tak naprawdę cały dom, żeby sprawdzić, czy coś się pojawi albo czy coś wyskoczyło. Generalnie zawsze ten posąg pomagał, mniej więcej kierował, gdzie pójść, a tutaj nie ma tego posągu i się zastanawiam właśnie gdzie. Hmm, no pasuje jakiś procent przejść w tym odcinku, bo będzie nam bardzo smutno. I posąg! Po co ty tu jesteś? Teraz już nie ma. Teraz bawimy się w kotka i myszkę. Potrzebujemy klucza na pewno, bo mamy dużo jeszcze drzwi, które musimy otworzyć. Tu jest ta kombinacja. No nie wiemy ile w prawo. Może siedem? pięć! Do tego sejfu to może być to. Ale jeszcze sprawdzimy. Tu się by sprzedał program telewizyjny. Wyremontujemy wasz dom. Możecie napisać w komentarzu, kto był głównym pomysłodawcą tego filmu, bo ja już nie pamiętam. To na początku to w Ameryce było. Weźmiemy tą łopatkę. Weź. Kasety nam nie są potrzebne. Łopatkę weźmiemy, mamy miejsca teraz dużo. Mi się wydaje, że to ta kombinacja teraz jest. siedem, pięć. Spróbujmy, pójdźmy do tego sejfu. siedem w lewo. Nie. Kurde, zapomniałem, ja miałem zdjęcie. Dobrze pamiętam, że chyba robiłem. Gdzie to? O, to osiem lat temu było. O, jest. siedem w prawo, pięć w lewo spróbujmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie działo. A tutaj? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No nie działa. No te sejfy nie działają. Czyli z tym siedem coś tam, to, to co mówił nam ksiądz Tomasz, to raczej ciężko. I tu jest ona, czyli tak jakby tutaj coś było. Chyba że w tą stronę, żeby się kierować, no to chodź. Tylko możesz podążać za mną, a nie, że się tutaj pojawisz, zaraz ci już nie będzie w ogóle w domu. O ty! Czy tutaj nie ma czegoś? Ten kibel się nam otworzy w końcu. Ja chcę skorzystać i nie mogę. Może wrócimy kiedyś. Nie macie tu? Dziadu? A może w tej szafie coś jest nowego? O, tu było podchylone. O, o, o. To czytaliśmy, to to nieważne. Tu nie ma nic. Nie ma nic. Nie mam nic, nie mam nic. Ej, tu jest!
Może tu coś? O, tego nie mogłem wziąć. Ale to jest krew! Ej, tu jest coś! Klucz!
I think there's something else under that plank.
O! Coś jeszcze? Co ty mówisz? Czym ja to mam myknąć? Łopatą! Ej, tam wchodzi coś! Ololo. Pod tą deską coś jeszcze. Dobra, ale mamy już coś do przodu. Czerwony klucz. A do czego my ten czerwony klucz możemy użyć? No to pewnie jakieś drzwi. No na sto procent drzwi. A! Czerwone drzwi były w piwnicy. Czyli możliwe, że to tutaj jest. A, główka pracuje. No nie mówcie, że potem znowu będzie studnia i trzeba będzie tam wejść. Kto nie oglądał poprzedniego odcinka, to zapraszam, bo naprawdę się działo. Jejku. Ojejku. A, ty ku***o, jeba. Ground in the basement. Ty, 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 turururu.
What the hell is this place?
Nie! No już, nie już. Dasz se siana? Mam nadzieję. Dobra, dałaś se siana. Już klapek był gotowy w razie W. Poszedłby ofensywny ruch z mojej strony. Ojoj! Ojoj! No co? Idziemy gdzieś tu. Może to kilka razy trzeba kliknąć. Popatrzcie, save! Aha, to ja zmieniam. Dobra, sprawdźmy, ile mamy. Ej, nie zmienia mi się teraz. I kurde, dużo jest. Dobra, pójdźmy sprawdzić tutaj. E, ty kurde! O! To nie było śmieszne. Aaaa, ty kurde! Jejku! Zamknij mordę! Kurde, mordę, zaraz ci klapkiem w mordę strzelę. Straszyć. Gdzie tu uciec? Bo cokolwiek. Ej, cisza jest, trzeba zmienić scenę. Dobra. No, gdzie jesteś? My się nie boimy. Wcale się, kurde, nie boimy. Cicho siedź, tu jest gdzieś!
Safe tu jest. Dobra. Tu jest przejście. Ole, ślad został. Ej, serce mnie boli. Macie jakieś tabletki? Na serce? O! Weź. Nie mogę, odłóż. Nie mogę. Ej, a nie mogę, dobra. A, pierdolony! Kurwa, gdzie ty jesteś? Dobra, zmieniamy tą scenę. Tak się nie bawimy. Pozwólcie mi stąd wyjść. Jest jakiś młot. Dobra. Mamy młot. I tą deskę trzeba później podnieść. Ole, kamerkę powyginało. <laughs> O nie, i tak nagrywany był <laughs> cały czas. Oj, Patryk, ty jesteś dobry agent. Maść, maść! Mam maść! Dziadu! Jezu! To znowu się stało, wystraszyłem się. Aż mnie coś zabolało. Macie jakieś tabletki? Na serce? No i wypuść mnie już stąd! O, dzieje się, dzieje! No, nakręcamy, tak, tak. O, no, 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 no. Nie za dużo was tu? Kole... O, zbliżają się do mnie! O, słyszycie to? Idę tam. Ja jestem głupi, że tam idę. A nie mogę. No! Co jest? I tam coś słychać. Z tym łomem dole zaraz. Po paprańcu. Temu trzeba... Jejku! Jejku! Teraz ta! Dobrze słyszę? Dobrze. Uwaga! Ostatnia została!
Kurwa, strzelają, głośniki spadają. Dzień dobry. O, więcej was nie było. No, super. Ja nie wiem, czy ja chcę dalej grać w tą grę. Zostawcie dużo łapek w górę i niech już Maciek wróci, bo ja już się poddaję. Te dwa odcinki, co były, chyba przerosły moje oczekiwania. I nigdy w życiu bym się nie spodziewał, że tak bardzo będę się bał. Także, kochani, dużo łapeczek w górę i zaczynam tą przygodę wspólnie z Maćkiem, bo chyba najlepsze rozwiązanie to jest. Trzymajcie się, napiszcie mi coś miłego, pocieszcie mnie. A zresztą, papa. <laughs> Bye, bye, bye.